Teraz spróbujmy zrobić kompozycję, tak żeby podpowiedzieć, z czym można nosić kolory, jak je mieszać. Eleganckie połączenie jasnego brązu i limonkowego. Eleganckie połączenie yy, łososiowego bladego różu yy, z jasnym brązem. A może wolimy mniej eleganckie, ale bardziej dynamiczne połączenie jasnej czerwieni yy, z brązem, zieleń z brązem. Znakomita, odważna, odważny kolor pomarańczowy. Świetny, młody, młode połączenie. Polecam. Na przykład pomarańczowy t-shirt i brązowa kurtka skórzana. Bardzo dobrze będzie wyglądała. Brązowy żakiet na przykład z żółtą apaszką. A może spokojne, stonowane brąz z fioletem. Możemy też łączyć kolory na tym samym poziomie intensywności, czyli nie mamy tu dużego kontrastu, ale mamy ładne, ciekawe połączenie kolorów. Zieleń z fioletem, ceglasta czerwień z fioletem, pomarańcz z fioletem. Póki obracamy się w swojej gamie kolorystycznej, z całą pewnością możemy na różne sposoby mieszać te kolory i zawsze będzie Pani bardzo dobrze w nich wyglądała. Fiolet z zielenią, a może sięgniemy po bardziej stonowane połączenie ze stonowaną zielenią. Jeśli chodzi o dodatki, to bardzo dobre będą dodatki złote, wszelkie bursztyny, ale też znakomite będą ozdoby miedziane. Bardzo będą ładnie Panią ubierały i na pewno będą o wiele bardziej oryginalne od złotych. Więc próbu- <laughs> próbuję Panią namówić na miedziane ozdoby, które świetnie Panie jesienie ubierają. Tyle byłoby na temat kolorów. A teraz spróbujemy praktycznie zastosować te kolory. Pani Kasiu, teraz przedstawię Pani trochę propozycji, jak można korzystać z tych kolorów i w sytuacjach codziennych do pracy, a także na wielkie wyjście, na mniejsze wyjście, tak żeby Pani swobodnie czuła się w tych propozycjach. No to do pracy.
Pani Kasiu, przedstawiłyśmy Pani trochę propozycji, jak można tych kolorów używać. Czy dobrze się Pani czuje w takiej gamie kolorystycznej?
Tak, bardzo, bardzo.
No, to bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że będzie Pani miała dużo radości z używania tych kolorów. I oczywiście od czego zacząć? No najlepiej od apaszek, od t-shirtu, bo to są najtańsze części garderoby. A z czasem mówi się, że w ciągu dwóch lat na pewno Pani wymieni garderobę i będzie Pani się świetnie czuła w swoich nowych kolorach. Dziękuję Pani bardzo za to ten dzień i życzę powodzenia. Do widzenia Paniom.
Dziękuję.